Witam na konferencji prasowej po meczu Energa Basket Ligi między Rawlplug Sokołem a Arrivą Twarde Pierniki. Sokół lepszy w tym pojedynku siedemdziesiąt cztery do sześćdziesięciu sześciu. Jest z nami trener ekipy z Torunia, pan Cedric Heitz. Jest również koszykarz tej drużyny Jay Brank. Panie trenerze, bardzo proszę o krótkie podsumowanie.
Go ahead. What do you think about the game?
A few words. So.
Um,
About the game.
Frustrating, tough loss for us. We worked worked hard all week and frustrating loss for us. We worked hard all week, wanted to come out and win. Um, had a good stretch in the third quarter and uh, couldn't couldn't continue that. Um, stinks. Wanna wanna get better. Uh, we still have March coming up, so hopefully uh, learn from it and, and grow down the stretch.
Thank you. And Cedric Heitz. A few words, please.
No, you can go.
Use my, use my
It was an important game for us, like for N C A T. That's it. And uh, we, we did work well all week long, and uh, uh, we started the game pretty pretty okay. The defense was good uh, first half, even until until the, the half of the fourth quarter, and um, we did some uh, things which did work at the end, but uh, <laughs> then we missed an offensive rebound. Uh, we gave up an offensive rebound, and they, they score easy basket when everything was not so easy before. Um, we had less turnover than usually, but uh, then in offense, uh, again, we missed some uh, shot close to the basket, some open shot, wide open sometimes, even if uh, the other team did two in the first quarter. But uh, I think that tonight uh, something was missing. We know the situation. We have uh, this player who decided to leave, and uh, that that was really difficult uh, to, to, to leave. Uh, Because, uh, well, uh, you have an organization, uh, you have a, a structure, and suddenly, right before uh, two important games, you have somebody breaking everything. It's, uh, it's really a shame, and, uh, and this is not how I see basketball, but this is how some somehow see basketball. Anyway, we want to find another player uh, when the break will start, will finish, and um, we'll find back a balance. We'll find back uh, pace half court with balance between inside, outside player for scoring. Uh, everybody will have uh, the needed rest for performing on the court. The two last game was difficult for uh, my two guards, playing thirty-three, twenty-seven minutes again after thirty-six last game. But um, everybody fight. Uh, it was not enough, but uh, we stay confident. There are many games left, and many games left means uh, many opportunities to win. This is what we need. We need win. And uh, we need a, a team with a point guard, and I mean, uh, in addition. And um, we hope that everything will go right, right after.
Thank you. Thank you very much. Czy są pytania do naszego gościa? Thank you. Dobry wieczór po raz drugi. Druga część naszego tradycyjnego spotkania prasowego po meczu, tym razem dwudziestej kolejki Rawlplug Sokół Łańcut, Arriva Twarde Pierniki. Sokół lepszy w tym pojedynku siedemdziesiąt cztery do sześćdziesięciu sześciu. Jest z nami trener gospodarzy Marek Łukomski, jest z nami Michał Kołodziej, koszykarz ekipy z Łańcuta. Panie trenerze, od pana zaczniemy. Bardzo proszę.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu. Na wstępie gratulacje dla naszego zespołu, bo wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie. Mecz raczej się mógł nie podobać, jeżeli chodzi o jakość, natomiast czasem tak jest, że takie zapasy trzeba przepchnąć na swoją stronę. I dzisiaj się udało. Ostatnia kwarta dwadzieścia sześć szesnaście, dziesięcioma punktami wygraliśmy, tak więc bardzo ważne zwycięstwo dla nas w tym całym wyścigu. Już teraz w sumie nie wiadomo, o co jest ten wyścig, bo jeżeli nie walczysz gdzieś tutaj o pozycję dającą ci możliwość, nie wiem, walki o play-offy, to się za, za, zakopujesz w walce o utrzymanie i tych zespołów, które gdzieś tutaj są wciągnięte już w tą walkę o utrzymanie, o play-offy, o jak najlepszą pozycję, już jest coraz więcej. My się cieszymy z siódmego zwycięstwa, szkoda, że się nie udało wygrać ośmioma punktami, ale na pewno podziękowania dla kibiców, którzy nas ponieśli w końcówce i bardzo mocno nas wspierali. Tutaj podziękowania też dla moich znajomych, którzy mnie odwiedzili.
Nie będę wymieniał z imienia i nazwiska, ale wiedzą. Tak więc no teraz fajnie jest, fajne jest to, że mamy ponad miesiąc, prawie miesiąc przerwy bez kilku dni w rozgrywkach, bo nie gramy w pucharze i ten miesiąc będzie dla nas na pewno spokojniejszy niż jakbyśmy przegrali ten mecz. Tak więc bardzo mocno się cieszymy. Może nie widać po mnie, ale się cieszę. I gratulacje i powodzenia też dla drużyny z Torunia, bo wiem, że ta cała walka dla nich się jeszcze nie skończyła. Na pewno mają ciężką sytuację, ale też te ruchy, które robili, to nie zrobili po to, żeby odpuścić, tylko żeby walczyć do końca. Tak więc dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu trenerowi Markowi Łukomskiemu, który cieszy się, ale nie widać, żeby się cieszył. I <laughs> poprosimy o głos pana Michała Kołodzieja, koszykarza Rawlplug Sokoła. Panie Michale, proszę podsumować pojedynek pańskim okiem.
Dobry wieczór. Wiedzieliśmy, że drużyna z Torunia przyjedzie tutaj walczyć o każdy centymetr parkietu. Mecz był na remisie praktycznie od, od początku. W pierwszej połowie nie podejmowaliśmy najlepszych decyzji, dlatego nie, nie zdobyliśmy jakiejś długiej, dużej przewagi w przerwie. W drugiej połowie no, drużyna z Torunia pokazała klasę, bo ma dużo doświadczonych zawodników w swojej, w swojej drużynie i naprawdę bardzo ciężko było wyjść na prowadzenie i utrzymać to prowadzenie, więc szacunek dla nich, że za walkę w tym meczu. Cieszymy się ze zwycięstwa, bardzo lubimy grać w domu. Chcieliśmy dać naszym kibicom fajne widowisko. Tak jak mówię, chcę, chcemy w każdym meczu wygrywać. Po ostatnich dwóch nieszczęśliwych porażkach chcieliśmy w końcu wygrać i, i to zwycięstwo dużo nam dało.
Tyle Michał Kołodziej z własnej inicjatywy. Czas dla Państwa. Jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Mógłby trener zdradzić, co zadecydowało, jaka taktyka? Zamę- zamęczyć Toruń w tej czwartej kwarcie, bo tak jak poprzednich meczach.
Generalnie wiedzieliśmy, to zresztą rozmawialiśmy na ten temat, że Toruń ma ośmiu zawodników i gdzieś w końcówce będą mieli, mo, mo, będą mogli mieć problemy, jeżeli chodzi o wytrzymałość fizyczną. Natomiast w całym meczu, to co mówiłem też, jak rozmawialiśmy, że chcieliśmy wyciągnąć wnioski z poprzednich spotkań. I myślę, że nam się to udało, bo gdzieś w pewnym momencie mniej minut dla Corey'ego Sandersa i w końcówce po pierwsze nie miał pięciu fauli, miał więcej siły, po co było widać chyba po tej akcji, którą zrobił ten wsad w kontrze, to ja powiem szacunek dla niego, szacun.
Ale no to jest to, jest to, co, to, co cechuje, myślę, że zespoły, które chcą się rozwijać i, i chcą iść do przodu. To, że, żeby tych błędów nie powielać. I my jako sztab, my jako zespół, jako zawodnicy, każdy chce się rozwijać i iść do przodu. No i myślę, że takie spotkanie jak dzisiaj pokazało to, że tych błędów nie popełniliśmy, tak więc to dobrze w miarę o nas świadczy. Tak więc presja cały czas, obrona przez całe czterdzieści minut i mieliśmy nadzieję, że to przyniesie efekt, a widzimy, że sześćdziesiąt sześć punktów stracone to jest, myślę, że dość dobry wynik.
Czyli do pełni szczęścia tych sześć kolejnych zabrakło, tak?
Tak, mieliśmy to gdzieś na timeoutie na końcu głowy, natomiast najważniejsze było dla nas nawet niesprawiedliwie gdzieś wygrać jednym punktem, udało się ośmioma, tak więc z tego jesteśmy zadowoleni. Jesteśmy zadowoleni ze zwycięstwa, bo tak jak powiedziałem, to nam da na pewno jakiś troszeczkę spokojniejszego, troszeczkę oddechu, wiary w to, co robimy, że robimy to dobrze, bo to był pierwszy mecz od bodajże nie wiem, dziesięciu kolejek, w którym byliśmy, byliśmy faworytem i tą jakby udźwignęliśmy to.
No i pana seria zwycięstw trwa w Łańcucie. Niepokonany.
No, tak więc szkoda, że tych meczów mało zostało. Będzie na pewno ciężko ją podtrzymać, ale będziemy się starali, bo pięć zero chyba, tak? W tym momencie mamy, tak mi się wydaje. No.
Ta, ta dłuższa przerwa, panie trenerze, która nas czeka teraz, jak będzie wykorzystana, oczywiście pytam o plan, bo wiadomo, że będą treningi, spokojniejsza troszkę praca, może jakiś sparring, jak to wygląda?
O Jezu. Na początku kilka dni będzie wolnego na do, doleczenie, zaleczenie urazów, bo już my nie chcieliśmy tutaj mówić kto, gdzie, z jakim urazem grał, tak więc kilka dni na pewno poświęcimy na to, żeby zawodnicy doszli do siebie. Słyszałem o różnych opcjach z, ty, z tymi zespołami, które mają więcej wolnego i nie grają w pucharach, że dają kilka dni wolnego, niektórzy dają więcej niż tydzień wolnego. My gdzieś spróbowaliśmy to wypośrodkować, mamy kilka dni wolnego, a później będziemy się szykowali. O sparingu jeszcze nie myśleliśmy, natomiast myślę, że będziemy, jak już ochłoniemy troszeczkę, bo chcieliśmy się skupić na tym meczu, jak ochłoniemy, to będziemy coś starali się zorganizować, ale mogę obiecać, że poinformujemy Pana o tym wszystkich. Poinformujemy o sparingu.
Jeżeli nie ma więcej pytań, szanowni państwo, to tylko krótka informacja. Kolejny mecz Sokół rozegra piątego marca w Dąbrowie Górniczej, a przed własną publicznością jedenastego marca i to będzie pojedynek z Lublinem.